No cóż, moja Anet po zespawaniu kilku punktów stała się bardzo stabilna. Czekajcie, chyba mogę ją nawet tutaj złapać za środek i całą podnieść. No, ona waży ze 4, z 5 kg, może troszeczkę więcej, ale zobaczcie, próbuję nią ruszyć i nie da się. Jest naprawdę na boki bardzo stabilna. No. Nie żałowałem tych spinek. W każdym miejscu, w każdym łączeniu ją po prostu zespawałem. No tutaj była dobra, ale tam z drugiej strony pod spodem i z tyłu parę zszywek dałem. No i wszystkie możliwe newralgiczne miejsca, które mogłyby się kiedykolwiek rozkręcać, pozgrzewałem. No i cóż, teraz czekamy na odpalenie. Ale naprawdę, tak jak ona tylko przyszła do mnie, to to wszystko było bardzo chwiejne, mimo że popękane, ale to czuło się jakąś taką delikatność w niej. W tej chwili po zespawaniu tymi zszywkami, bo te śrubeczki, no <laughs> daj Panie Boże zdrowia, żeby one trzymały długo. One na pewno się luzują podczas pracy i dlatego te wydruki wychodzą często nie takie, jakbyśmy chcieli. Tutaj po zgrzaniu tych wszystkich rogów, narożników, wszystkich elementów, wydaje się być bardzo stabilną. Pozdrawiam, do usłyszenia, jak zacznę drukować.